Godziny i...
No i tak, i też wiadomo, że w autoryzacji można bardzo, bardzo podnieść, jakby to powiedzieć, upgrade'ować, podnieść jakość rozmowy.
Tak.
Tak, możemy wchodzić. No, co, jest rozmowa.
I co, najpierw jeszcze mówimy offy, tak? Czy od razu mówimy, że już dobry wieczór?
Na freestylu leć.
Dobra, dobra, dobra. Dobry wieczór z Festiwalu Filmów Polskich w Gdyni. Witamy Was w Anywhere kropka p l, Grzegorz Kapla i Jacek Poniedziałek, który przyjechał tutaj z dwoma filmami.
<laughs> Witam. Dwa filmy przyjechały, a ja tak dołączyłem.
No nie no, grasz w dwóch filmach. Dwóch.
Skoczyłem do pociągu w ostatniej chwili.
Wszystkie nasze strachy, który ma w tej chwili premierę.
Wszystkie nasze strachy w tej chwili oglądam.
Nie oglądamy jej, bo siedzimy, bo siedzimy tutaj z Państwem, ale widziałeś ten film już.
Tak, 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 siedzimy tu. To jest Wszystkie nasze strachy, a drugi to jest Hiacynth, w którym gram nie, niewielką, ale bardzo przy, przykrą i nieprzyjemną, z, złą rolę, czyli po warunkach.
No tak słyszałem, że, że, że jesteś tym naj, najczarniejszym charakterem.
<laughs> No ja coś takiego, grałem ostatnio w pewnym serialu w Netflixie, który będzie w przyszłym roku miał premierę i rzeczywiście zaangażowali mnie do zagrania takiej bardzo złej postaci, czyli naprawdę jakby złego, perfidnego, e, no mordercę wręcz. I tak sobie pomyślałem, czy to jest taki czas, że, że ja w jakimś sensie skorzystam z tego emploi, które się gdzieś tam wynurzało z, z mojej osoby przez te ostatnie lata, że ja mam w sobie coś takiego, że mogę... Pamiętam, ktoś mi kiedyś powiedział, że, że, że bywam, że, że ja mogę być niebezpieczny.
Sięgnąć,
Dangerous to była Angielka, to była taka dziewczyna, z którą miałem taki mały platoniczny romans wiele lat temu. I ona powiedziała, I like you because you're so dangerous. <laughs> Powiedziała do mnie. Więc może to, co wtedy, czego ja wtedy nie rozumiałem, albo może to od siebie odpychałem, to może w tym amplua, nie wiem, czy przez to, że jestem łysy czasami i tak dalej, czy coś jest takiego w mojej twarzy, w moich ustach, w moich oczach, w moim szaleństwie, szaleństwo, że, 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 że może na tym można troszeczkę z tego, skorzystać, z tego skorzystać, że zły.
że potrafisz widza przekonać, że naprawdę jesteś zły.
Rzeczywiście było tak na planie tego Netflixa, że, że czasami mówili po jakichś takich brutalnych scenach, a ja naprawdę się nie umiem bić, a tam trzeba było <laughs> bić, nawet nie się bić. Mówili, Jezus, jakie to jest, wszyscy tam z ekipy, jakie to jest wiarygodne i to tam, tam, tam wiesz, no tacy ludzie, no twardzi jak ty, <laughs> nie tylko tacy, taki, tacy pląsacze i pasikoniki jak, jak ja, więc może rzeczywiście coś w tym, coś w tym jest. Natomiast już wracam do tego Wszystkie nasze strachy, film, film Łukasza Rondudy, czyli autora tego samego filmu, w którym zagrałem główną rolę obok Justyny Wasilewskiej w poprzednim jego filmie, czyli Serce Miłości.
Tak, proszę bardzo, ale jesteśmy na żywo, więc proszę pomachać naszym widzom. Tak, tak. <laughs>
I to jest drugi film w, w jego Łukasza Rondudy, w którym biorę udział. Nazywa się Wszystkie nasze strachy. Dotyczy strach, strachy to...
Ale znowu jesteś tym złym? Nie.
Nie jestem złym, ale w, w, mogę się wydawać z, z pewnego punktu widzenia osobą, która jednak ściąga tego głównego bohatera na, na, na niebezpieczną stronę, bo staje się on trochę za moją sprawą wrogiem publicznym numer jeden w swojej, w swojej miejscowości, tam gdzie, gdzie mieszka. Mówię bardzo ogólnie, film jest jak wszystkie Łuka, filmy Łukasza Rondudy, który jest oryginalnie kuratorem galeryjnym, pracuje w Muzeum Sztuk, Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Robi filmy o żyjących, zresztą często młodych artystach wizualnych.
Mhm.
Nie o postaciach, postaciach fikcyjnych.
Ale to jest fabuła.
Ale to jest fabuła o, osnuta na podstawie prawdziwych wydarzeń, okoliczności osób, e, zdarzeń, historii, e, e, osób, które rzeczywiście uprawiają sztukę. I tym razem jest to Daniel Rycharski i bardzo się cieszę, że ja, ja gram kuratora właśnie, reżyserowany przez kuratora. Kuratora, młodego artysty wizualnego Daniela Rycharskiego, który dzisiaj tutaj jest z nami obecny, którego gra w naszym filmie Dawid Ogrodnik. E, profesora Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, jeszcze młodego około, on nie ma jeszcze czterdziestu lat, który jest gejem, otwarcie gejem i, i mieszka, i pracuje, i mieszka na swój, w swojej rodzinnej wsi w Kurówku na północy, na północy Mazowsza i tam, będąc otwarcie, otwarcie gejem, razem z, z sąsiadami, ze współmieszkańcami walczy o sprawy rolnik, rolników. Jest jednym, jest zawsze w awangardzie takich, a z drugiej strony walczy też, jakby powiedzieć, z nimi, z miastem walczy o, o, o ich prawa, a ze wsią jakby walczy o prawa gejów.
Ale to znaczy... Okej.
I o to, żebyśmy jakby mogli, nie chodzi tylko o, o, o związki, czy małżeństwa, czy adopcję dzieci, ale po prostu o, tak, o taką zwykłą ludzką otwartość i ciekawość nas i niewykluczanie nas, dlatego że się łapiemy czasami za ręce przy, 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 przy ludziach, albo że chcemy po prostu być sobą, ubierać się tak, jak, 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 jak czujemy.
Czyli zaangażowany społecznie jest ten film.
Ten artysta jest taki i dlatego ten film jest taki. Tak myślę, a z drugiej strony i, i, ma, i ma jeszcze to...
I znowu, w, czy jest jakiś film w Gdyni, w którym nie gra Ogrodnik?
<laughs> To jest dobre pytanie, już widziałem, rzeczywiście widziałem, widziałem wczoraj Najmro.
Tak jak kiedyś Bogusław Linda w dziewięćdziesiątym roku.
Bardzo mi się, bardzo mi się Dawid podobał. Ale były też lata chyba, że ciągle jest Chyra, ciągle jest Robert Więckiewicz. No, ten wachlarz tych naszych aktorów, y, aczkolwiek bogaty, i to jednak jest dosyć trwały.
Ale z jakiegoś powodu, z jakiegoś powodu, z jakiegoś powodu Dawid ma teraz po prostu jakiś nie, niezwykły czas.
<laughs> Uważam, że to jest świetny aktor i, i też myślę, że też to, te, te jego role na przykład w, w, choćby w, w Cichej Nocy, e, czy, czy, czy nawet w Ostatniej Rodzinie, dajmy na to, że te, te dwie role, one myślę, że są w jakimś sensie obecne, istotne w takim dyskursie, że tak powiem, nie, nie lubię takiego klasowego gadania, ale że on jakby trafia pod strzechy, że jego akceptują, lubią i ciekawi go są nie tylko krytycy, czy, czy, czy filmofile, jak się nazywają, tacy ludzie, którzy szukają kino, chodzą, ale też ludzie, którzy rzadziej zaglądają do kina, ale po prostu um, kojarzą jego i jakoś z nim sympatyzują, więc to jest akurat mm, dobry czas dla Dawida.
Mhm. No właśnie, ale z czego się to bierze? No jesteś aktorem tyle lat.
Z tego, że jest, tego, że jest jednym z nas. Że jest bardzo, że, że jego aktorstwo jest bardzo, jakby to powiedzieć, ludzkie, że on jest bardzo
Ale...
Znaczy, że nie jest gwiazdorem, tak?
Polskim.
W takim sensie y, dystansu, tak?
Mm. W życiu, o życiu jego prywatnym nie, i, i o tym, jak się zachowuje, nie, to mnie nie, jakby nie interesuje, to nie o tym mówię tutaj. Mówię o tym, jakie postacie buduje i na, i na czym i w jaki sposób tworzy te, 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 te postacie w, w, w jego wiarygodność i jego żywość i jego taka, nie chcę powiedzieć swojskość, bo to nie chodzi o to, że on jest jakby prosty w tym, ale, ale też, znaczy, te, znaczy to, że, go, że można, go, można rozpoznać, można, można się z jego postaciami utożsamić.
Tę wiarygodność, jak on... Czyli łatwo... Utoż... Tak, ten, ten proces identyfikacji jest stosunkowo łatwy, no.
Myślę, że dlatego. Tak, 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 tak. I on tu gra główną właśnie rolę, czyli homoseksualisty, który spotyka się z, z dużą falą niechęci czy homofobii w, w swojej rodzinnej miejscowości i który tworzy zaangażowane prace. Jedną z najsłynniejszych prac Daniela Rycharskiego, i to muszę powiedzieć, jest, jest krzyż. Drewniany krzyż stworzony z drzewa, które ściął Daniel Rycharski, a na tym drzewie powiesiły się, to jest autentyczna historia, dwie szesnastoletnie lesbijki, które w, na Podkarpaciu kilkanaście lat temu, które zostały zaszczute przez swoje środowisko i rodzinę i które w ten sposób jakby nie, no nie widziały innego sposobu, no nie potrafiły po prostu temu, temu sprostać i, i się poddały. I jako wierzący gej Daniel Rycharski, uczestnik te, też Wiary i Tęczy, takiego stowarzyszenia, takiego środowiska homoseksualistów i lesbijek skupionych wokół, wokół Kościoła, on stworzył ten krzyż, zrobił z nim, odbył z nim drogę krzyżową na krakowskim Przedmieściu w Warszawie.
Mhm.
I to jest jedna z jego takich najbardziej bolesnych, najbardziej zaangażowanych i przejmujących prac. Bo dla niego te dwie lesbijki, te dwie dziewczyny z, w jakimś sensie nosiły w sobie ofiarę Chrystusa. Z jego punktu widzenia jako osoby wierzącej. I, i on jakby łączy te dwa żywioły zupełnie w Polsce.
Zdawałoby się trudno przystawalny świat.
Jakby, i, i też pokazuje, i dla mnie dlatego jest jakby dla jego, jego, jego postać, jego działalność, jego, jego sztuka jest, jak ona budzi nadzieję. Że ona jest dla mnie właśnie przez to, że jest koncyliacyjna, jest w tym dla mnie odbiorze jest niezwykle ra, no, radosna.
Szansa.
Jest bardzo radosnym jakby aktem.
Ale to jest poważny film. Z tego, co mówisz, to jest poważny film.
Jest poważny film, a to nie, nie znaczy, że nie ma w nim też trochę humoru. I też, i też trochę też humoru takiego...
No Hiacynt też jest poważny.
Tak, środowisko, tak, tak.
No bo to jest film osnuty w jakiś sposób.
Gram też złego i też łysego, łysego i złego, jak w tym Netflixie.
Znaczy zabijasz ludzi, tak? Słyszałem, że skazujesz, skazujesz ich, skazujesz ich na śmierć.
No tak, no. Zabijam ludzi, proszę państwa. Tak, tak, i po to, żeby ukryć swoją słabość, czyli to jest postać homoseksualisty w, w aparacie tym bezpieczeństwa P R L-u, który będąc samemu homoseksualistą, wikła się w różne relacje z ludźmi, którzy, których potem niszczy albo zabija, albo zastrasza i szantażuje po to, żeby jego skłonności nie, nie wyszła na jaw. Natomiast film jest osnuty, e, czy też zainspirowany, bo to jest film sensacyjny, można powiedzieć, w dobrym tego słowa znaczeniu, Na, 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 na motywach takiej historii z, z czasu P R L u, czyli słynnej akcji Hiacynt, rejestrowania e, homoseksualistów i zakładaniem teczek.
Mhm.
Ja jestem ofiarą tej akcji też, bo zostałem kiedyś w takim miejscu, była taka pikieta w Krakowie, byłem bardzo młodym chłopakiem, w okolicach Teatru Słowackiego, gdzie się szło, chodziło spotkać kogoś, żeby się do kogoś zbliżyć, bo jeszcze innych możliwości nie było. Nie było aplikacji żadnych, prawda, żeby się spotkać.
Mhm.
I y, czasami pojawiała się ta milicja i którejś nocy, któregoś wieczoru właśnie milicja mnie tam zgarnęła, spisała i potem została, zostałem wezwany do, do, do resortu i musiałem podpisać, że jestem homoseksualistą.
Do resortu?
E, I tam jeszcze jest parę punktów, że nie interesuję się nieletnimi i tak dalej. E, I to się nazywały różowe, różowe teczki. Więc znam tę historię, jakby doświadczyłem jej na własnej... Znaczy nic mi się złego nie stało, nikt włos mi, z, nie, nie, z głowy nie, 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 nie próbowano mnie namówić do, do współpracy, ale nie <laughs> byłem przydatny do, w, żadnym, w, żadnym stop, w żadnym stopniu.
Czy nie zmuszał cię do tego, żebyś do współpracy, no po to ta, po, po to ta, po to ta akcja była zbudowana, tak, żeby
Tak, tak, tak. I ten pan nawet dzwonił do mnie potem kilka razy, kiedy pan prowadzący w, w szkole teatralnej miał zajęcia, a wtedy nie było komórek i, i dzwonił do mnie i mówił, że przedstawił się tak i tak i no ja nie, nie, nie zbliżałem się do, do telefonu. Tak to wyglądało. Natomiast włos mi jakby z głowy nie spadł, natomiast ten fakt, że jest się w jakimś sensie no, naznaczonym, opiętnowanym, opieczętowanym, jest bardzo, jest trochę jak te, jak te, przepraszam za porównanie, jak te tatuaże w, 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 obozach, w obozach zagłady.
no przede wszystkim, że, że no, no, jak to piętno, nie? No tak, jesteś w machinie, jesteś w trybach tej, tej machiny, która no nie jest, nie jest przyjazna.
Tak. Jestem przypadkiem, jestem przypadkiem, który, który podlega w jakimś sensie obserwacji, rejestracji, ewidencji. No to nie jest sympatyczne doświadczenie.
A co sądzisz o kondycji polskiego kina dzisiaj? Po epidemii, pięćset dni epidemii, e, kina zamknięte, box office'y niskie w kilku filmach, które wystartowały
To bardzo ciężkie pytanie, wiesz, no. Myślę, że jeszcze się też ludzie boją, poza, poza wszystkim innym, też się ludzie bardziej, bardzo też spłukali, ludzie się też boją jednak te, te potrzeby uczestnictwa w, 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 czy korzystania z dóbr kultury są tymi najwyższymi w tej piramidzie, w piramidzie potrzeb, nie?
w kulturze.
Że, że, one, że one nie są tymi podstawowymi, czy jak przetrwanie, czy mieszkanie i, i, i odzienie, tylko...
No ja myślę, że zaczęliśmy od Netflixa, że Netflix jest przyczyną, że, że troszkę się
Ale był Netflix, nie było pandemii i kina były pełne. Natomiast Netflix się rzeczywiście strasznie upowszechnił.
no, wykorzyst- wykorzystał szansę, tak?
No, a, a sam z tego skorzystałem i sam, i sam, i nie tylko, że grałem i zarabiałem pieniądze, ale też oglądałem, byłem, jestem też już jakby u, u, użytkownikiem Netflixa i H B O.
A poza tym te pro... no i jakość tych produkcji to jest już taka kinowa jakość, tak? To, to nie jest mm, soap opera czy telenowela.
Tak, ale żeby trochę dzie- łyżkę dziegciu do tego, do beczki miodu wrzucić, to i w Polsce jakby tutaj ci, ci producenci wyko- wykonawczy Taka jest pieśń gminna, w, którzy produkują, które produkują te, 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 te projekty na potrzeby Netflixa, starają się, mimo że Netflix nie oszczędza i nie ogranicza w gruncie rzeczy finansowo, starają się jednak zaoszczędzić i pokazać się, że są najtańsi, że są tańsi od konkurencji.
No,
I to jest fatalne dla tak zwanego rynku. Nie lubię tego, tej, tej nowej mowy, no tej nowomowy neoliberalnej, ale no jest to też jakby rynek i my też zarabiamy pieniądze, to się też musi sprzedać, wiadomo.
no tak, ale konkurowanie niskimi kosztami pracy do niczego dobrego nie prowadzi, no. W kulturze zwłaszcza, tak?
No w każdym razie, no w każdym razie jakby też no to się jakby dumpingujemy, jakby w jakimś sensie te, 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 tę naszą pracę, czyli oferujemy ją, staramy się oferować za, za mniejsze pieniądze niż konkurencja i to jest, myślę, że, że to jest droga donikąd.
Mhm.
No ale to już jakby to jest trochę po, po, poboczny, po, poboczny temat.
No, ale to jest miejsce, w którym warto mówić o tym, no bo ktoś o tym musi mówić.
To mówię o tym, Jacek Poniedziałek.
<laughs> e, ale o tej kondycji polskiego kina, o tym, skąd się bierze, bo zaczęliśmy mówić o finansach, skąd się bierze dzisiaj pieniądze na realizację filmu, no bo zostaje nam ten państwowy mecenat. Z jednej strony, a z drugiej strony słyszę, że wziąłeś udział w dwóch produkcjach, które tak na pierwszy rzut oka wydawałoby się, no nie są po linii em, tego, tego
Po linii partii. No jakoś nam się udaje mimo wszystko, mo- może mogę się mylić, bo moja wiedza nie jest taka znowu zbyt obszerna w tym temacie, ale mam takie wrażenie, że udaje nam się w przeciwieństwie do teatru na przykład, gdzie jednak te ingerencje polityczne są dość silne, jeżeli chodzi o na przykład wpływanie na wpływanie na, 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 na kandydatury i na mianowanie dyrekcji różnych teatrów w Polsce poprzez różne formy szantażu, albo też wpływu na, albo też bezpośrednio jako właściciel ministerstwa tutaj działa, albo przez swoje sejmiki i tak dalej.
<laughs> repertuar
Wydaje mi się, że, że sytuacja kina jest w, o niebo lepsza, jeżeli chodzi o wpływy polityczne, chociaż PiS jest zarządzany przez, że, czy, czy, czy film jest zarządzany, finansowanie to, to publiczne jest zarządzane przez PiS, który jest, gdzie, gdzie ludzie są mianowani przez, przez władzę politycznie, prawda? Ale mm, może się narażę też osobom po, po mojej stronie barykady. Wydaje mi się, że ta obecna, obecne szefostwo mm, Instytutu Sztuki Filmowej jednak wspiera również tak zwane, nie lubię tego słowa, kontrowersyjne projekty, w których ja też przecież wziąłem udział, mam na myśli właśnie Wszystkie moje strachy.
projekty. No dzisiaj wszystkie są kontrowersyjne. To zależy z, z którego punktu widzenia to patrzymy.
No tak, ale jednak, jednak w tej obowiązującej narracji, w, w, z którą też się po części zgadzam, jakby PiS, PiS poprzez PiS między innymi stara się jakby wpłynąć na wszystkie, czy też brutalnie wpływa na wszystkie, na wszystkie aspekty w pracy twórczej i, i tego kontaktu między artystą a odbiorcą, a jednak w tym przypadku udaje się naprawdę, nie wiem czy przemycić, czy, czy wpuścić główną furtką, ale jednak finansować rzeczy, które, które mogą się tej władzy nie podobać. Więc w tym sensie myślę, że nie jest, no nie jest tak, tak, tak źle. Myślę, że kondycja polskiego kina nie jest zła, zresztą produkuje się w tej chwili, znowu to słowo z, z ekonomicznego obszaru, Że się produkuje sporo filmów i to, i to coraz więcej filmów bardzo profesjonalnie z... z, z...
No widzimy po tych kilku, które udało nam się zobaczyć, że re, realizacyjnie jest, no,
Ja, ja widziałem Najmro wczoraj na przykład, bo nie widziałem, tak, nie widziałem Hiacynta jeszcze, bo, bo nie miałem kiedy. Natomiast, natomiast, a też nie lubię oglądać pierwszy raz filmów, w którym biorę udział nawet w mniejszej roli, z, po raz pierwszy z widownią, wolę sam w domu, więc Hiacynta sobie odpalę najpierw w domu na kompie, jak już wejdzie, niedługo, a potem, a potem może, może w kinie.
no najm realizacyjnie jest perfekcyjny.
Ale wczoraj widziałem właśnie, dobrze, że mi przypomniałeś, bo ja zapomniałem wątku, Najmro wieczorem. I jestem pod niesamowitym wrażeniem tego, jak to jest rzeczywiście zrealizowane. Od strony technicznej, warsztatowej, ale też jeśli chodzi o dramaturgię, o humor, o, o, o język, o, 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 o dialog. Bardzo dobry, naprawdę, to jest, to jest wielka sztuka napisać dobry dialog. Wiem, bo tłumaczę sztuki teatralne i mam trochę do tego, mam, mam wrażliwość na to wyostrzoną. Yy, aktorstwo yy, i naprawdę, ale też wyrafinowana, znaczy, znaczy choćby, choćby ta, choćby, choćby ta, ta, choćby ta, tak, choćby ta scena, w której y, y, Kuba Gierszał kradnie w przyspieszonym tempie te wszystkie rzeczy z Peweksu, a, a Dawid Ogrodnik stoi, czyli główny, i, i tak jakby widać, że, że, że musiał bardzo powoli pewnie, y, bo to nie jest chyba nałożony obraz, tylko tak, tak sobie myśli, że to jest w jakimś sensie analogowo stworzone i wspaniały to daje wspaniały efekt, to jest, więc tam jest jakby bardzo dużo wyobraźni, nie?
Komiksowa konwencja, która od, która od, pierwsze, od pierwszych kadrów, tak? Od, od pierwszych kadrów. I ogląda cygara. <laughs> Chłonie, tak. No tak, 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 tak. Pomysłów, tak.
Wyobraźni. I to jest wspaniałe, mam wielką frajdę. Dzisiaj widziałem drugi film, to jest bardziej, też jest polska, ale też chyba włoska produkcja, mianowicie Mosquito State. I, i to jest jakby to samo, że to jest też bardzo, bardzo, no, perfekcyjnie prawie perfekcyjnie zrealizowane kino. Może się podobać, nie podobać, bardzo, bardzo bym powiedział, wyśrubowane w konwencję estetykę, estetykę, ale też ciekawe.
Czyli tego, ten, ten, ten rok przerwy przysłużył się realizatorom.
Tak się też mówi, że, że, że ponieważ festiwali w większości albo nie odbywały, albo by odbywały się w bardzo ograniczonym, okrojonym wymiarze, że nagromadziło się przez te dwa lata sporo jakby produkcji, bo też aktorzy trochę zwolnieni z teatrów, bo nie, bo nie, bo nie graliśmy.
Mhm.
Netflixy i inne platformy produkują więcej, więc przez to, że, że, że wiadomo, jest, jest, jest większe, jakby większe zapotrzebowanie.
Szukali miejsca.
I nagle pojawia się strasznie dużo filmów, więc pośród tych filmów, nie, w ogóle dużo filmów, pośród wielu filmów łatwiej jest wybrać kilka, kilkanaście bardzo dobrych filmów.
Dobrych filmów. Dobrych, zwróćmy uwagę, że dobrych, tak.
O to mi chodzi.
Czyli w tym, w tym to upatrujesz, tak? W selekcji.
Tak. Tak, że bardzo jakby w tym gąszczu potrafimy wyłowić rzeczywiście rzeczy perfekcyjne perełki wręcz. Więc chyba optymistyczny jest, optymistyczna jest konkluzja naszej rozmowy.
No czyli z... zapraszamy Państwa do kina, żeby te box office'y pierwszych tygodni były naprawdę na poziomie stu tysięcy.
Dziękuję bardzo.
Tego życzę Twoim filmom.
Dziękuję, zapraszam.
Z festiwalu w Gdyni Grzegorz Kapla, Jacek Poniedziałek.
W których uczestniczę, no i są moje, bo... <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dobrego. Cześć.